Pochwalony Jezus Chrystus, oczy w górę, serce w górę, niech wszystko w nas idzie do Jezusa. Dzisiaj mamy wspomnienie Jana Pawła drugiego i tego wielkiego świętego, wielkiego Polaka. Prosimy, aby się za nami wstawiał, abyśmy byli wierni Bogu. A Ewangelia dzisiaj mówi o czuwaniu. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Czuwajcie, bądźcie ludźmi czuwania. I Jezus mówi o przepasanych biodrach i zapalonych pochodniach. Przepasane biodra to jest postawa czystości, zapalone pochodnie to jest światło, które mamy w sercu, światło, które mamy przed sobą, że wiemy, gdzie iść, gotowość Jezusa, którego nosimy w sobie. Czuwanie idzie w dwóch kierunkach. Z jednej strony to jest ogólna postawa życiowa, a z drugiej strony to jest tu i teraz. Tu i teraz, bo teraz może Bóg mnie poruszać do jakiegoś działania, do przebaczenia, do prorokowania, do modlitwy za drugiego człowieka. Teraz mogę być do tego poruszony i mam być w gotowości. A z drugiej strony postawa życiowa, taka ogólna, że jestem w stanie łaski uświęcającej, że dbam o siebie, dbam o życie duchowe, o to, żeby mieć kondycję, tak jak dbamy o ćwiczenia fizyczne, które nam pomagają trwać w kondycji fizycznej, tak mamy dbać o kondycję duchową, żeby być stale w gotowości, w dobrej formie. To jest ta dzisiejsza Ewangelia. Czuwanie to nie jest mówienie nigdy się nie wyprę. Ale czuwanie to jest powiedzieć mogę się wyprzeć, mogę zgrzeszyć i mogę upaść, ale jestem cały Jezusa. Chcę mieć pokorne, uniżone serce, bo wszystko jest łaską. To, że jestem przy Bogu, to jest łaską. To, że mogę się modlić, jest łaską. To, że mogę iść za Jezusem, jest łaską. Czuwanie to jest trwanie w pokorze. Zapraszam Was do tego. Pomyślmy o naszym czuwaniu, o naszej gotowości. Czy ja dzisiaj jestem gotowy na spotkanie z Panem, żeby Mu służyć, żeby być wrażliwym na różne poruszenia i iść za głosem Bożym. Przyjmijcie błogosławieństwo na tę gotowość dzisiaj i gotowość codzienną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idź w górę. Bądźmy tymi, którzy rosną w Panu nieustannie. Zapraszam do różańca z Janem Pawłem drugim, do różańca, bo październik i niech on będzie przez całe nasze życie. A jednocześnie teraz tutaj poniżej piosenka Mocnych w Duchu. Daj mi usłyszeć Twój głos. Panie, spraw, żeby był gotowy na Twoje słowo. Wszystkiego dobrego.